Cześć, nazywam się Mateusz Gzel, jestem operatorem filmu Nibylandex w reżyserii Agaty Kapuścińskiej.
Technologiczny krok do przodu.
Nibylandex to jest film, na którym pozwoliliśmy sobie z Agatą na bardzo dużą ilość kreacji. Chcieliśmy tak naprawdę stworzyć świat, w który widza zupełnie zabierzemy od nowa, w który bardzo będziemy chcieli, żeby ten widz po prostu uwierzył. Więc to wymagało od nas tak naprawdę stworzenia go trochę od zera, zarówno lokacjami, jak i kreacją postaci,
Nie bój się, Amando.
jak i scenografią, która gra tutaj, myślę, naprawdę bardzo, bardzo dużą rolę. Technicznie robiliśmy ten film na kilku kamerach, z racji na to, że trochę każda z nich dawała mi trochę coś innego. E, jako główną kamerę użyliśmy Alexę S X T plus, dlatego że jest to duża, wygodna kamera. Głównie ten film robiliśmy ze statywu, e, stąd jej rozmiar zupełnie nam nie przeszkadzał, a, a daje nam bardzo fajne możliwości. E, kamerą B była Arri Alexa M, e, która jest bardzo ciekawą, bardzo niszową kamerą, bardzo rzadko spotykaną. E, to jest znowu kamera, która, po prostu, którą przymocowywaliśmy. Wrzucaliśmy na przykład ją do wózka, wrzucaliśmy ją w ciasne przestrzenie, e, ale tam, gdzie nadal e, potrzebowaliśmy naprawdę bardzo, bardzo dobrego materiału. E, jako kamera A weszła też na niektóre dni zdjęciowe Alexa Mini, ze względu na dostępności, ze względu też na to, że po prostu była mniejsza, a były dni, gdzie potrzebowaliśmy tylko jedną kamerę, stąd wybór po prostu mniejszej kamery A. A jako kamerę specjalną, kamerę C, użyliśmy Blackmagica sześć K Full Frame. To była kamera, którą wrzucaliśmy tam, gdzie nie chcieliśmy ryzykować wrzucania Alexy w jakieś naprawdę ciasne przestrzenie albo naprawdę wysoko. Oraz używaliśmy jej wtedy, kiedy wykorzystywaliśmy obiektywy, które nie miały mocowania P L, a takich sytuacji było kilka. Przechodząc do obiektywów, używaliśmy Panavision serii Z. Uwielbiam pracować tutaj z naszym warszawskim Panavision. Zawsze mają bardzo dobre obiektywy i, e, i świetnie mi się z nimi współpracuje. E, dlatego po raz kolejny zdecydowałem się właśnie na pracę z nimi. Były to obiektywy Panavision serii Z oraz e, Panavision Primo Zoom dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. E, I to był nasz taki core, jeżeli chodzi o obiektywy. E, natomiast pojedynczo wykorzystywaliśmy też e, na przykład Angénieux siedemnaście sto dwa, e, wykorzystaliśmy Laowa Probe dwadzieścia cztery milimetry T osiem e, do jednego z ujęć. Wykorzystaliśmy Tokinę dwadzieścia trzydzieści pięć, jest to zwykły fotograficzny obiektyw. E, użyliśmy Canona osiem piętnaście, e, jest to ciekawy obiektyw, to jest e, fisheye zoom, e, z którym też bardzo ciekawie się pracowało. Oraz do niektórych ujęć użyliśmy takich małych, konstruowanych chińskich trochę obiektywów składanych przeze mnie, em, które pewnie tutaj widzicie teraz na, na przebitce. Chciałbym Was teraz zabrać za kulisy powstawania Nibylandexu i uchylić rąbka tajemnicy, jak powstały niektóre z naszych ujęć.
Moją ulubioną sceną z całego filmu jest zdecydowanie przedostatnia scena, scena spotkania ojca i syna, w której bardzo świadomie chcieliśmy wykorzystać słońce i trochę chcieliśmy wprowadzić słońce jako taki element opowiadający nam o nastroju sceny. Musieliśmy nagrywać tę scenę naprawdę z samego rana, to było chyba tam piąta z minutami, e, ponieważ dokładnie ta godzina dawała nam słońce w dokładnie tym miejscu, tuż nad blokami, ale jeszcze nie za wysoko, także jeszcze wyglądało to jak wschód słońca. I to słońce nam trochę opowiada o tej scenie. Na początku mamy dużo nadziei, więc to słońce jest z nami, następnie chowa się za bohaterami, gdy ta nadzieja trochę gaśnie, a pod koniec znowu powoli, powoli zaczyna się wychylać, tak samo jak nastrój między naszymi bohaterami, tak samo jak nastrój naszego filmu, który pod koniec zaczyna powoli nabierać znowu nadziei. Było to ujęcie o tyle trudne, że po prostu wymagało bardzo precyzyjnej koordynacji czasowej z naszą ekipą, bardzo przemyślanej pracy, wszyscy musieli bardzo dobrze wiedzieć, co robimy. Natomiast technicznie staraliśmy sobie to uprościć najbardziej jak możemy. To była scena nagrana z ręki, na jedną kamerę, więc nie było tu za bardzo utrudnień technicznych. I to była scena, w której tak naprawdę przygotowaliśmy się na warunki, które wiemy, że zastaniemy i wykorzystaliśmy je w najlepszy możliwy sposób, wydaje mi się. Innym ujęciem, do którego chcę Was odrobinę wpuścić, to jest ujęcie, które na pewno wielokrotnie widzieliście, jeżeli śledzicie nasz film, i to jest ujęcie z wnętrza pralki.
A, tu jest.
To jest ujęcie, które było stricte gripowe. Tutaj nasz key grip, Janek Szlagowski, e, mógł się, mógł się popisać. E, nagraliśmy to ujęcie na Blackmagicu e, z Canonem osiem piętnaście, z obiektywem Canon osiem piętnaście Fisheye Zoom, dlatego że potrzebowaliśmy jak najmniejszego zestawu z bardzo szerokim obiektywem, żeby zobaczyć jeszcze bęben pralki. I tak naprawdę wymagań mieliśmy tylko kilka. Potrzebowaliśmy, żeby ta kamera na pewno się mogła obrócić, e, żeby nie było fejku, że jest, jest statyczna kamera. E, potrzebowaliśmy widzieć bęben jeszcze i musieliśmy nie ingerować w pralkę, no bo to była cały czas funkcjonująca pralnia, w której nie za bardzo mogliśmy ingerować. Wobec tego Janek sprostał wyzwaniu, wrzucił kamerę po prostu na kilku Magic Armach oświetleniowych i udało się to idealnie, było idealnie w osi i wyszło to naprawdę super.
Trzeba uważać. Ludzie lubią krzywdzić innych. Czy to fizycznie, czy psychicznie.
A ostatnią sceną, do której Was trochę zabiorę od tyłu i tak naprawdę tutaj pokażę Wam dużą ilość materiałów, którą, którą przygotowaliśmy, to nie jest do końca scena, a cała przestrzeń. I chcę Was zaprosić trochę do mieszkania naszych bohaterów, które też było trochę swoją osobną postacią. Do tej przestrzeni, czyli do pracowni zespołu filmowego Harmider, musieliśmy się przygotować tak naprawdę jak najbardziej. Przestrzeń, którą wykorzystywaliśmy w pracowni, tak naprawdę ograniczyliśmy sobie do bardzo niewielkiego, właściwie jednego pokoju i łazienki i musieliśmy nagrać tam kilka scen na zupełnie różne kierunki. Wobec tego każda z nich wymagała po prostu bardzo precyzyjnego planowania I, i wymyślałem bardzo dokładnie, jak to będzie wyglądać. Do każdej z nich oczywiście były rzuty z góry, natomiast akurat do tej przestrzeni zrobiliśmy też sobie e, projekcję w trzy D, jak to będzie wyglądać, ustawialiśmy sobie, robiliśmy sobie prewizy, jak te ujęcia mogą działać, jak one będą nam wyglądać. E, I to zdecydowanie zarówno przyspieszyło, jak i pomogło, mam wrażenie, w pracy z naszą ekipą, ponieważ wszyscy bardzo dokładnie wiedzieli, co będziemy robić, w jakim momencie, w którym miejscu i tak naprawdę wszyscy od razu wiedzieli, w jakim jesteśmy miejscu, które gramy. Przestrzeń pracowni została tak naprawdę zupełnie wykreowana i to głównie jest zasługa Haliny, naszej scenografki, oraz Huberta, naszego mistrza oświetlenia, którzy współpracując stworzyli przepiękną przestrzeń, która obracając się o dziewięćdziesiąt stopni jest jakby nagle trochę zupełnie inną przestrzenią. I ta pracownia miała być też jednym z bohaterów. Ona też miała nam opowiadać o tym, jak bardzo ojciec przytłacza swojego syna Piotra, o tym, że nie ma tam prywatności, nie ma ścianek, są w jednym łóżku, drzwi od łazienki są otwarte, trochę tak naprawdę nie ma gdzie się skryć, nie ma gdzie się schować i ten, ten, ten świat jeszcze bardziej naszego bohatera upupia i to mieszkanie miało po prostu być jednym z tych bohaterów. Bardzo Wam dziękuję, że byliście tu na, na chwilę ze mną. Mam nadzieję, że nasyciłem chociaż trochę Waszej ciekawości na temat tego, jak przebiegał proces tworzenia Nibylandexu.